Właśnie dobiegają końca prace związane z rewitalizacją szlaków wraz z odnowieniem i wyposażeniem infrastruktury rezerwatu przyrody nieożywionej Skamieniałe Miasto. Zadania te realizowane są przez Bractwo Kurkowe w Ciężkowicach, które przygotowało projekty do Zarządu Województwa Małopolskiego w ramach otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych w dziedzinie turystyki w roku 2020. Małopolska Gościnna. Czwarta edycja. Priorytet: rozwój infrastruktury turystycznej i kształtowanie przestrzeni regionu.
Mam dzisiaj przyjemność w imieniu Bractwa Kurkowego w Ciężkowicach opowiedzieć troszeczkę o projekcie związanym z rewitalizacją szlaku w ramach Skamieniałego Miasteczka. W pierwszej kolejności chciałbym zauważyć, że w ogóle to, że się możemy dzisiaj spotkać, jest wynikiem znakomitej współpracy Zarządu Województwa Małopolskiego, władz lokalnych z NGO-sem, jakim jest Bractwo Kurkowe w Ciężkowicach, które nastawione jest przede wszystkim na pracę społeczną związaną z kultywowaniem naszych lokalnych tradycji historycznych, ale również dbaniem o dziedzictwo materialne Ciężkowic w rozumieniu właśnie różnego rodzaju zabytków, w tym również tych zabytków, które mają charakter przyrodniczy. Państwa, nie byłoby możliwości w ogóle wykonania tego projektu, gdyby nie inicjatywa, która była przygotowana przez Zarząd Województwa Małopolskiego, a związana z projektem możliwości goszczenia w Małopolsce turystów. Jest taki projekt, który nazywa się Gościnna Małopolska. Obecnie jest już to czwarta edycja i dzięki decyzji właśnie Zarządu Województwa Małopolskiego Bractwu Kurkowemu w Ciężkowicach udało się pozyskać finansowanie tegoż projektu rewitalizacyjnego, które wynosiło w przybliżeniu blisko 90%, więc naprawdę bardzo, bardzo znaczące wsparcie. Nie byłoby też możliwości współpracy tak naprawdę przy realizacji tego projektu, gdyby nie dobra wola ze strony władz miejskich. I tutaj z kolei chciałbym złożyć duże podziękowania na ręce rodziny świętej pamięci burmistrza Zbigniewa Jurkiewicza, który walnie przyczynił się do tego, że ten projekt powstał, ale również na ręce pani sekretarz Beaty Weron-Białas, która od wielu, wielu lat wspiera Bractwo Kurkowe i różnego rodzaju inicjatywy, które przez Bractwo są podejmowane. Dziękuję również za wsparcie, przede wszystkim merytoryczne, pani dyrektor Małgorzaty Mordarskiej-Dudy z Dyrekcji Ochrony Środowiska w Krakowie, bez którego z kolei wsparcia właściwe wykonanie przedmiotowej realizacji nie byłoby możliwe. W ramach projektu rewitalizacji szlaku turystycznego Skamieniałego Miasteczka Bractwo Kurkowe w Ciężkowicach postanowiło również i wykonując część prac samodzielnie, fizycznie przy pomocy właśnie braci kurkowych w ramach wolontariatu, doprowadzić do odtworzenia i zabezpieczenia pełnego szlaku turystycznego, tak żeby on służył nie tylko mieszkańcom gminy, ale również żeby w ramach właśnie programu Gościnna Małopolska przyciągał co najmniej innych Małopolan, a miejmy nadzieję, że w ogóle stał się pewnego rodzaju wizytówką, która będzie dawać rozpoznawalność gminie Ciężkowice na terenie całej Polski.
W ramach działania zostaną wyremontowane następujące rzeczy.
Zabezpieczenie skały Ratusz przez budowę bezpiecznych barierek. Wykonanie schodów skarpowych z ciosów kamiennych przy przebiegu szlaku Piramida Pustelnia. Monitoring przy wiacie turystycznej zabezpieczający to miejsce przed atakami wandalizmu. Węzeł szlaków wraz z doposażeniem w infrastrukturę turystyczną. Łącznik z parkiem zdrojowym w Ciężkowicach oraz aktualizacja przebiegu szlaków turystycznych na terenie Pogórza Ciężkowickiego w rejonie Skamieniałego Miasta.
Mogę powiedzieć w imieniu Centrum Kultury swoim własnym, że z ogromną radością powitaliśmy inicjatywę Bractwa Kurkowego w Ciężkowicach, z którym współpracujemy zresztą już od kilku lat, aby napisać projekt, że chcą napisać projekt i realizują go właśnie tutaj na Skamieniałym Mieście w zakresie rewitalizacji, remontu tras, urządzeń zabezpieczających oraz tej sfery reklamowej, tej sfery promocyjnej. Oceniamy tą inicjatywę, no mało powiedziane pozytywnie, entuzjastycznie, dlatego że nam to w tych 3 miesiącach podniosło niesamowicie estetykę tego skamieniałego miasta. W ramach tego projektu będą w naszych punktach informacji turystycznej dostępne przewodniki, mapki, małe ulotki, a za mną widać nowe, odnowione tablice, jak również infrastrukturę w postaci bramy odnowionej i zakonserwowanej na nowo. Myślę, że to wszystko pozwoli turystom na lepsze poznanie, na bezpieczne poruszanie się po naszej największej atrakcji naszej gminy.
Realizacja projektu umożliwiła nam włączenie już w przebieg szlaków nowo powstających atrakcji na terenie gminy Ciężkowice. Jest to nowo budowany obiekt wraz z infrastrukturą towarzyszącą Parku Zdrojowego, którego przebiegu szlaku już umieściliśmy i dalej będzie on skierowany w kierunku istniejących atrakcji, między innymi Skamieniałego Miasta.
Wartość wszystkich prac opiewa na kwotę 81 300 zł, a wartość dofinansowania z funduszy Zarządu Województwa Małopolskiego to 70 tysięcy złotych. Wykonane prace przyczynią się do poprawy bezpieczeństwa turystów oraz podniesienia atrakcyjności Małopolski jako miejsca wartościowego turystycznie.